Robię giga, giga, giga deala, ponieważ zarabiam bardzo dużo pieniędzy w Roblox. Spójrzcie, mamy cztery tryliony. Jakim cudem sprzedane zostało jajo za dwadzieścia jeden miliardów tylko? Co jest? Kto to wyłapał? Ej, serio, czuję się oskamowany w tym momencie, nie? Patrzcie, jak dużo mamy jajek Exclusive Egg trzynaście. Mamy ich całkiem sporo, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ musimy przerobić sobie tutaj jakieś jajeczka. E, między innymi w taki sposób. O, proszę bardzo, te kor... O, co to są? Jelly korgi, jakie kozackie! One tak fajnie wyglądają. Dobra, wrzućmy sobie to wszystko tutaj. Przekonwertujmy, żeby mieć troszeczkę więcej miejsca w naszym ekwipunku, ponieważ wiadomo, musimy mieć miejsce, ponieważ robię mega dużego trade'a. Zaraz kupię kolejne sto jajec, które będę sprzedawał, ale nie tak jak zwykle na tych stojakach, wiesz, jedno za drugim. Sprzedam sto jajec na raz, dla jednego gostka, za jeden przecinek trzy mili... tryliona, sorry, tryliona, właśnie tak. Więc fajnie, szybki tradzik, jeden przecinek trzy tryliona. E, opłaca mi się sprzedawać te jajca po trzynaście miliardów, bo wcześniej jajca sprzedawałem nawet po dziewięć miliardów, więc e, no... Droższe są te nowe jajca, dużo droższe niż te wszystkie poprzednie. Dzięki temu zrobimy szybciej diaksy i będziemy mogli kupić więcej Titaników, więc będzie więcej kontentu dla was, widzowie. Robimy to właśnie dla was, więc zostawcie tutaj teraz łapeczkę i subskrybujcie, żeby zobaczyć, jakie e, Titaniki kupimy sobie za te gemy. E, a my przerabiamy dalej nasze peciki, proszę bardzo. O, i jeszcze jeden tutaj nam brakuje. Iś, dziękuję bardzo i mamy już znacznie więcej miejsca w naszym e, ekwipunku, więc będziemy mogli sobie teraz kupić kolejne peciki i przy okazji wystawimy tutaj kolejne jajco, patrzcie, list pets. W-, ostatnio sprzedałem to jajco za siedemdziesiąt miliardów tutaj na tej aukcji. Teraz nie wiem, co się wy-, wydarzyło, że sprzedałem je tylko za dwadzieścia. Mega dziwne. Ale dobra, kupuję kolejne sto jajec, tak jak już mówiłem. trzydzieści dwa tysiące robuxów, ja nie wiem, te robuxy tak szybko mi znikają. W ogóle zarobiłem już cztery tryliony wcześniej na odcinku, nie miałem tyle, bo jak widzicie cały czas sprzedaję tutaj te jajca. I spójrzcie, tutaj jest Popcat <gasps> za sto piętnaście miliardów. No i dla takich rzeczy to ja mogę działać. Kupujemy Popcata, let's go, dobrze. A my sprawdźmy, czy ten ziom już ma nasze diamenty. O, ma! Patrz na to, pojawiły się tu, dobrze. Czyli dwadzieścia pięć rzędów jajec. Dobra, zacznijmy od samej góry, nie, od samego dołu zaczniemy. Dobra, gdzie one są? dwadzieścia pięć rzędów, dobra. Zaczynamy. Pierwszy, okej, drugi, ale to będzie trwało. Trzeci, czwarty, dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. Ready. Powinno być git, mam nadzieję, że jest git. Ready, klikam. Niech on sobie to przeliczy w takim razie. I słuchajcie, naprawdę duży deal. Bardzo szybko się wzbogacę o jeden przecinek trzy tryliona pieniążków. Czy na pewno to jest trylion? To jest trylion, okej. No to czekamy, czekamy na zaakceptowanie. Mordko, akceptuj. On sobie to teraz pewnie wszystko przeliczy. Confirm i make sure that trade is fair.
Chyba jest fair, nie? Dobrze? Proszę, ja już nawet nie chcę myśleć, że to nie jest fair. Uwaga, jest fair. Mamy! jeden przecinek trzy tryliona zarobione. Dziękuję bardzo. Woohoo! Thank you. Okej. Trade, trade. Co? On napisał jeszcze trade? A nie, ten. O, to dobra, dobra. Thank you. Pięknie, ale nam się udało. I patrz, sprzedaliśmy jajco za sześćdziesiąt siedem. Patrzcie, co się dzieje na czacie. Widzicie? Na czacie cały czas dostaję jakieś powiadomienia. Mega dziwnie to wygląda. Chyba coś mi się zbagowało. Your huge machine was... Dobra, co tu się dzieje, widzowie, na czacie? A, bo dostaję powiadomienia, które wcześniej nie dostawałem przez to, że byłem w tradzie. Rozumiem. O, i kolejny popcat, patrzcie na to. Popcat, team popcaty! Biorę kolejnego... Co jest? Please wait. Dobra, czekaj. Czy ja nie kupiłem tego popcata, czy co? Dobra, kupuję tego popcata. O! O! Halo? Zadziałało? Kupiłem go, czy nie? Ej, chyba go kupiłem. A mam te popkaty? Czekaj. Pop. Wow! <laughs> Patrzcie, ile mamy popkatów! Popkaty górą! Dobra, ej, gościu wyszedł ten, od którego kupiłem popkata. Wystawiamy kolejne jajca w takim razie i dobijamy... Słuchajcie, co wy na to, żeby dobić sobie dziesięć trylionów gemów, tak jak ostatnio. I tutaj w ogóle spójrzcie, co jest tutaj! O cię kręcę! Mamy Titanic Jolly Cata, czyli naszego nowego Titanica, który jest tutaj, o, widzicie? I o lol, a co tutaj jest? <laughs> Co ty, gościu, robisz? Czemu ten typek tak wystawił peciki za dziesięć trylionów? Nikt od ciebie tego nie kupi. Tutaj na przykład jest Titanic Hubert za cztery przecinek dziewięć tryliona, ale i tak myślę, że taniej się go kupi. Do you have more eggs for me to buy or you out? Oh, I have more. <laughs> O, gościu chce znowu ze mną trade'a zrobić? Let's go, widzowie. Ja jestem jak najbardziej chętny. Tylko muszę kupić kolejne jajca, więc czekajcie. Kupię dodatkowe sto jajec i ja nie mogę, no ale zarabiamy, tak? Zarabiamy diaksy, dzięki którym będziemy mogli kupić kolejne Titanic pety i być najbogatszym w Pet Simulator X. O to właśnie chodzi. E, dobrze, w takim razie wysyłamy mu tradzika. E, gdzie on jest? O, dobra, tutaj. Wysyłamy tradzika i sprawdźmy. O, czy będzie chciał znowu sto na przykład? Kapibara! Kapibara do mnie napisał, on napisał siema. Napiszę mu też. Dobra, mamy kolejne. E, spytam się sto. Green Derry. Kto to w ogóle jest ten Green Derry? Czy on ode mnie... To jest jakiś gościu z topki, czy co? Który to jest? jeden przecinek trzy tryliona po raz kolejny. Który to jest ten gość? Bo ja nie mogę go znaleźć. On nie ma żadnych petów. Jest! Patrz! Ma sześć trylionów. Dobra, mam nadzieję, że to nie jest jakiś scammer. W takim razie dwadzieścia pięć jajec po raz kolejny muszę odliczyć. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś scam, bo bym się czuł słabo. Liczymy w takim razie. Jeden, dwa, mamy trzy i tak cały czas cztery, dwadzieścia cztery i mamy dwadzieścia pięć. Słuchajcie, ready. Ale ja nie wiem, jeżeli on mnie oskamuje na tą całą e, kasę, Dobra, miliard trzysta. Confirm. Jest. pięć przecinek pięć tryliona. Czy to się zmieni? Czy to się zmieni? Uwaga! Uhu! sześć przecinek osiem tryliona! Let's go! I patrz, co tutaj mamy. Mamy Huge Big Mascot. Teraz są dostępne za jeden procent, kiedy wchodzi się do grupy Prestona. Więc one na pewno stracą na wartości bardzo dużo, więc nawet nie opłaca się ich kupować. Kiedyś sobie je kupię tylko do indeksu. A co do indeksu, jak już mówimy o indeksie, to spójrzcie na to, co my tutaj mamy. Czekajcie, niech nam się załaduje. Uwaga. Właśnie, ja tego nie zrobiłem. Spójrzcie, tier szósty, redeem. Dostaniemy chyba plus jednego pecika naszego do kolekcji, więc czekajcie, mamy tysiąc petów łącznie w naszym indeksie, redeem. Plus jeden equipped, widzicie? I możemy teraz dwadzieścia dwa pety equipnąć sobie, ale kozacko i mega się jaram, dobra. Eee, słuchajcie, ten gościu, nie wiem, może chce jeszcze troszeczkę tych jajec. Zastanawiam się, czy mu sprzedać w takim razie. Napisałem mu dziękuję. Eee, na... O, patrz co mamy tutaj! Jo, pamiętam jak ten ziomal kosztował sześć trylionów, a teraz pięć przecinek dwa i mogę go kupić w tym momencie. Ale wiecie co? Na obecną chwilę sprawdzę, ile on w sumie kosztuje, bo wydaje się, że on chyba stracił na wartości całkiem sporo. Tak mi się wydaje. I nie mylę się, cztery i pół tryliona kosztuje zaledwie, więc naprawdę mogłoby być lepiej. Eee, szkoda, szkoda, aż tyle to nie. Gościu pisze, że najlepszą ofertę dostał pięć przecinek jeden tryliona. No nie wiem, kiedy ty ją dostałeś, ale no pewnie dawno. Patrz, co tutaj jest! Huge Angelus za jeden trylion, widzicie? A tak się składa, że z tyłu mamy Huge Angelusa i mamy też Crown Cata. Jest ich bardzo mało i one są warto, warte mega dużo. Te Crown Caty nawet nie wiem ile. Napiszcie na dole w komentarzach, jeśli wiecie, ile kosztuje ten pecik. Spójrzcie. Huge Crown Cat, ja go dostałem za darmo, ale dostaje się go ogólnie za miejsce, które zajmujecie w topce wydanych Robuxów w Pet Simulator X. Ja mam znacznik numer siedemdziesiąt cztery, więc było to siedemdziesiąte czwarte miejsce w całym Pet Simulatorze, jeżeli chodzi o wydane Robuxy. I to było już jakiś czas temu. Mam nadzieję, że Preston zaktualizuje to za rok, bo wydaje mi się, że za rok będę miał znacznie więcej. O, gościu pisze more! On chce jeszcze więcej. Okej. No dobra, skoro chcesz jeszcze więcej, mi to ułatwi tylko pracę, bo tutaj sprzedam dużą ilość. Tylko mam nadzieję, że mnie nie skamuje, nie? W sensie w taki sposób, że na przykład za jakiś czas cofnie te wszystkie diamenty, bo no bym się tego obawiał. Okej, w takim razie wysyłam kolejnego trade'a. Ej, dobra. Sprzedałem łącznie już mu, no teraz razem z tym będzie trzysta jajec. W takim razie niech wrzuci, co tutaj ma, a my lecimy. Jeden, dwa i znowu dwadzieścia pięć rzędów. dwadzieścia cztery.
I dwadzieścia pięć. Mam nadzieję, że jestem dobry w liczeniu. O, sorry, to było u mnie powiadomienie, sorry, sorry. Dobra, mam nadzieję, że dobrze policzyłem, bo ja już to, wiesz, mogłem pokiełbasić troszeczkę. Uwaga, uwaga, proszę, powiedz, że to jest git, powiedz, że to jest git. Powiedz, że to jest git. No chyba, że dałem za dużo, to powiedz, że za dużo. Ja chętnie wezmę na klatę taką informację. Nawet dla mnie na plus byłoby. No i w sumie bylibyśmy wtedy mega fair. Ale co mnie dziwi, gościu jest ostatni. Widzicie? E, dobra, confirm. I spójrzcie, jak zmieniają się moje diaksy tutaj. Uwaga! <gasps> Uwaga! Mamy to! Mamy osiem trylionów, widzowie, zarobiliśmy dziesięć trylionów łącznie, bo jeszcze przed odcinkiem od zera zarabiałem. Eee, I gościu napisał more! Wow! How, how many diamonds do you have? Jak dużo diamentów masz, się go spytam, bo to jest wręcz niewiarygodne, man! What the hell? O co chodzi? Let me check. Idzie sprawdzić, nie wierzę. A dlaczego on tak kupuje te jajca? One będą tak drożeć w przyszłości? Bo aż dziwne, że w takich hurtowych ilościach je skupuje. Wow, hardkorowy banan? Jakim cudem hardkorowy banan są takie? Ma dwanaście trylionów jeszcze, które mu około zostało. Pytam się, dlaczego kupuje tak dużo tych jajec? Czy wzrosną na wartości? No widzowie, sprzedałem już mu trzysta jajec, chyba zasługuje na małe, małą informację, co się z nimi dzieje, czemu tak dużo kupił. Słuchajcie, ma jeszcze dwanaście trylionów e, hajsu, nie? Ja nie wiem, jak, jak mu się to będzie opłacało sprzedawać? On musi je wystawiać po minimum czternaście trylionów, żeby mu się to fajnie zwróciło. E, więc no, pytanie, pytanie, jak to działa? Mamy prawie dziesięć trylionów, co jest? O, napisał, chcę nagrać odcinek z tego, opening a lot of eggs, okej. What is your channel? Okej, spytamy się, jaki jest jego kanał w sumie. Lol, on chce te wszystkie jajca otworzyć? Oj, współczuję mu, tak szczerze, współczuję. Bo ja otworzyłem pięćset i nic mi ciekawego nie wydropiło, no chyba że jemu coś wydropi. Kupuję kolejne sto jajec, no nie wierzę, za dużo robuxów wydałem, ale jestem ciekaw, czy on naprawdę ma kanał, czy mnie tutaj prankuje jakby, nie? Bo to jest ciekawe. Dobra, lecę z kolejnym trade'em z nim, dobra. O lol, on mi pisze e, wiadomości, <laughs> ale niestety nie dochodzą, no. Dobra, ale widzicie, ma kolejny jeden przecinek trzy tryliona, więc lecimy z kolejnymi jajami, które mu damy. E, bo tak szczerze, co tam? Niech będzie miał na odcinek, ciekawy odcinek, co nie? Uwaga. dwadzieścia cztery i dwadzieścia pięć. Mamy to, sprawdźmy, co napisał. Admin, a, muszę, dodam go na Discordzie, to może się dowiemy, jaki ma kanał. Jestem mega ciekaw z tego unboxingu. Jestem ciekaw, czy jajca, które wydrop, jakby mu sprzedałem, jak po, po wydropieniu, czy dostanie Titanic Peta. Czy w tych jajcach jest Titanic Pet? Jeżeli on je otworzy i okaże się, że w środku był Titanic Pet, to <laughs> ja się poddaję.
<laughs> Chociaż i tak, tak szczerze, e, wolę te jajca sprzedawać niż je otwierać. Ale zawsze jak jakieś nowe wychodzą, to będę je też otwierał, co nie? Mamy dziesięć trylionów, prawie. Okej, nie mamy całkowitego dziesięć, e, całych dziesięciu trylionów. LOL. Gościu sprzedaje jajco za piętnaście miliardów. Zastanawiam się właśnie, widzowie, zastanawiam się, czy opłaca mi się sprzedawać to jajco za trzynaście trylionów. Wiecie, w sumie może się okazać, że to są jedyne pety, które w środku mają coś rzadkiego. Chodzi o te dodatki. Kupiłbym tego, tego tutaj pecika, tylko że on chodzi po sześć przecinek siedem tryliona, a w środku ma tylko coin, widzicie? Czyli on jest, e, no ten coin jest naj, najczęściej spotykany, widzicie? Comes with a coin inside. Natomiast gdyby miał na przykład diamencika w środku albo chesta, oj, to byłby znacznie cenniejszy i wtedy bym go kupił, co nie? A tak to się niezbyt opłaca. O, ziomek się pyta, czy mam więcej, czy chcę mu sprzedać więcej. Tak szczerze, mamy dziesięć trylionów, więc widzowie, nie wiem, czy chcemy. Hmm. Napiszę ok, że więcej. Tylko muszę najpierw wpłacić te diamenty, które zarobiłem, a jest ich naprawdę bardzo dużo, więc deposit klikamy. No i ile chcielibyśmy zdeponować naszych diaksów? Dajmy pięć trylionów, ok, pięć trylionów to jest na pewno jakiś Titanic pecik, więc w moim banku tak jakby w tym momencie jest Titanic pecik, co nie? Tak sobie siedzi tam. Okej. Uh, and, uh, czekaj, kupmy kolejne sto jajec. Ja nie mogę, ile robuxów? Preston, ja coś czuję, że w przyszłym roku, jeżeli będziesz rozdawał jakieś pety dla osób, które najwięcej wydały robuxów, to ja będę w top dziesięć. Mi się tak wydaje, że mogę być w top dziesięć, chociaż no, no kto wie, kto wie, a może top dwadzieścia, może przesadziłem, ale no sporo tych robuxów wydałem w tym roku na Pet Simulator X i zastanawiam się, widzowie, czy chcielibyście na przykład zobaczyć, ile wydałem robuxów w ciągu jednego roku, bo w, e, da się takie coś e, jakby pokazać w Robloxie, co nie? Jestem ciekaw, czy bylibyście zainteresowani, bo tego jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo. Raz. Dobra, ziomek daje te jeden przecinek trzy tryliona. cztery, dwadzieścia cztery i uwaga, dwadzieścia pięć. Okej. Gościu, czekam na twoje jeden przecinek trzy tryliona. Napiszę done. Aha, i co ty na to? To łącznie bym mu sprzedał pięćset jajec, jeżeli on kupi tą partię jeszcze. Tylko pytanie, nie wystawia diamentów. Co coś... O, dobra, wystawił. Ready? Jest jeden, dobra, jeden przecinek trzy tryliona, confirmed. Let's go! Let's go! Oh boy! Oh boy, widzowie, gościu wzbogacił mnie.
O naprawdę dużą ilość diaksów. Ja nie mogę, spójrzcie, mamy to. I możemy sobie teraz kupić na przykład coś takiego. Nie mieliśmy jeszcze Titanic Blue Balloon Cata. Hmm, ile kosztuje Titanic Blue Balloon Cat na obecną chwilę? Sprawdźmy na Cosmic Value, że kosztuje cztery przecinek jeden tryliona, więc tak szczerze, jest to dobra oferta. Wydaje mi się, że mógłbym to kupić. Ile ich jest? Numer sześćset siedemdziesiąt cztery. Mm, dobra, sprawdźmy ile koszt... ile ich jest w sumie łącznie. Eee, Titanic. Dobra. I zobaczymy, bo jestem tego bardzo ciekaw. Titanic Blobfish. Oj, tego nie. <laughs> Tego na to nas nie stać. Chociaż w sensie jakbyśmy się wymienili, to pewnie tak. Gościu napisał more, on chce więcej? Dobra, czekaj. Blue Balloon Cat osiemset pięćdziesiąt osiem jest tych pecików, więc tak szczerze... No nie wiem, no nie wiem, czy chcemy go kupować. Mm, chociaż cztery przecinek trzy tryliona to naprawdę dobra cena. Gościu mi powiedział, że jego znajoma jest ósma na świecie. Patrzcie. I oto i, widzicie? Ósma na świecie, trzysta trzydzieści dwa tryliony rapu. Ja nie mogę, to ja już wiem, skąd on ma to wszystko. LOL. Dobra, to troszeczkę e, zaufanie mi wzrosło na tyle, że jeszcze jeden pakiet stu jajec jej e, sprzedam. W sensie jemu, bo to jest chyba on. Tylko że unboxing będzie robiła ona. Tak mi się wydaje. Dobra, lecimy w takim razie. sto kolejnych jajec. Ja nie mogę. Tyle... Tyle gemów to ja naprawdę dawno nie widziałem. Idziemy z tematem w takim razie. Gdzie tutaj jest? O, dobra, tutaj lecimy. jeden, cztery i dwadzieścia pięć. Okej, mamy dwadzieścia pięć. Eee, jest tego sporo, jest tego naprawdę sporo. Ready, niech e, on sobie to przeliczy. Grubo, grubo. Kolejna wymiana. Ja nie wierzę, co tutaj się dzieje. To jest tyle... Tyle robuxów, tyle rzeczy, ale no będzie git, będzie git. Okej, mamy to, dziękuję bardzo w takim razie. Sobie zrobiliśmy naprawdę bardzo dużo e, diamentów, łącznie, łącznie ile? Mamy siedem trylionów przy sobie i jeszcze pięć trylionów w banku, czyli dwanaście trylionów e, diaksów. Tak, za dużo, za dużo! Na co je wydać w kolejnym odcinku? Napiszcie na dole w komentarzach. Nagrywam to, ponieważ dostałem screena od tego gostka, że z tych wszystkich jajec, które mu sprzedałem, udało mu się wydropić jednego Titanic Jelly Cata. <laughs> Haha, no nieźle, widzowie. Spójrzcie, wysłał mi nawet screena, ja nie mogę. Czyli gdybym ja je otwierał, to pewnie by z nich nie wypadło nic, ponieważ mam pecha. I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.